Witam, cześć i czołem, kluski z zostałem. Jesteśmy pod pałatką Polish dla W. System, czyli może to służyć jako płachta przeciwdeszczowa. Możemy założyć na siebie, bądź zrobić z tego z dwóch pałatek. Mamy naprawdę ogromny namiot, to jest numer 3, proszę Państwa, to jest ogromne jak sam skurwesyn, że tak się wyrażę. Tutaj podgrzewamy sobie wodę w czajniczku typu Esbit po niemieckim, bo Esbit produkował już w czasie II wojny światowej, proszę Państwa, paliwa dla Niemców i wiele tego innych tego typu rzeczy, na kawkę oczywiście. Później sobie izotonika takiego koncentrat do napoju, o napój herbacianego instant o smaku cytrynowym. No, myślę, że jeszcze będę musiał zaczekać, ale no, zrobię przerwę w nagrywaniu. Pamiętajmy, żeby posprzątać po sobie, żeby nie zaśmiecać. Ja tu już odkładam na bok mój standardowy nóż do lasu, do krzesiwa, znaczy się to akurat klingą, to jest USMC Kandar z piłką, także jest on bardzo świetny. Zobaczymy, jak tam woda. No już wrzątek. Ognisko prezentuje się tak. Także jak wspominałem, to jest mój nóż do krzesiwa, Kandar USMC z piłką. Nie jest to kabar oryginalny. <coughs> Słyszałem, że kabary są w ogóle bardzo słabe, przereklamowane jak na swoją cenę. Klingą Light My Fire Bio 2 Army spokojnie da radę odpalić krzesiwo, czy Bushman Rebel Gecko do ognia. Jeszcze raz zajrzymy do czajniczka. Tak, oczywiście, można już zalewać. Za wasze zdrowie, proszę Państwa, za zdrowie wszystkich oglądających. Oj, trochę się wylało. I pozdrawiam serdecznie, cześć i czołem. Dashboard.